To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Jak zmienić platformy społecznościowe, żeby nie niszczyły zdrowia dzieci, nie niszczyły demokracji, no i żeby były dla ludzi, a nie przeciwko ludziom. Dorota Głowacka mówi mi też o tym, jak działają algorytmy traumy i dlaczego nasze feedy w serwisach społecznościowych wyglądają zupełnie inaczej, a dla niektórych osób, szczególnie wrażliwych, są po prostu toksyczne.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Witam Państwa w podcaście Jutronauci. Ja się nazywam Aleksandra Sobczak, jestem wicenaczelną Gazety Wyborczej, a dziś ze mną jest Dorota Głowacka z Fundacji Panoptykon. Dorota Głowacka jest specjalistką od ochrony praw człowieka w starciu z technologiami.
Dzień dobry, dziękuję. Bardzo ładny tytuł, podoba mi się. Dodam do tego jeszcze tylko, że pracuję w Fundacji Panoptykon, która właśnie stara się zajmować różnymi tematami związanymi z ochroną praw człowieka w kontekście nowych technologii, a jednym z takich priorytetowych obszarów jej działania jest właśnie regulacja platform internetowych.
Czyli platform internetowych, czyli takich dużych firm jak na przykład Facebook, Instagram, TikTok, X, no, tych wszystkich miejsc, w których Polacy spędzają w tej chwili mniej więcej dwie godziny dziennie średnio, czyli naprawdę dużo. No i część, część osób, które spędzają ten czas w aplikacjach platform społecznościowych, no nie do końca wie, w jaki sposób te platformy działają, bo nie ujawniają swoich algorytmów, nie mają takiego obowiązku. No a jednak badacze coś o tych algorytmach wiedzą. Powiedz, skąd takie, taką wiedzę się czerpie?
No, poruszyłaś dosyć drażliwy temat w naszej, powiedziałabym, bańce niezależnych badaczy, tych związanych ze światem z jednej strony naukowym, ale też światem organizacji społecznych, właśnie, które starają się patrzeć na, na ręce wielkim platformom internetowym, dlatego, bo faktycznie dostęp do wiedzy o tym, jak działają algorytmy, rozumiem, że tutaj rozmawiamy przede wszystkim o algorytmach, które służą do rekomendowania, szeregowania treści, które nam, jako użytkownikom, wyświetlają się w tych aplikacjach, on jest rzeczywiście ograniczony, dlatego że yy, i, i powiedziałabym, że w ostatnim okresie jest tylko gorzej w tym zakresie. Na przykład dosyć głośna była sprawa, w której to stało się kilka lat temu, Meta zamknęła takie narzędzie jak CrowdTangle, którego właśnie używali ci niezależni badacze, aktywiści, bardzo często też dziennikarze, na przykład do, do analizy treści publicznie dostępnych w ramach platformy Facebook, ale też na przykład demaskowania różnych kampanii dezinformacyjnych. Więc ten dostęp się kurczy, a jednocześnie rzeczywiście on jest w pewnym sensie świętym Graalem, jeśli właśnie chodzi o działanie systemów rekomendacyjnych, a to jest to, co my uznajemy za no, taki core, za w zasadzie esencję współczesnego działania platform społecznościowych. No i jak sobie z tym radzą na przykład takie organizacje jak nasza, które też starają się prowadzić pewne działania badawcze. Przy czym od razu powiem, że my jesteśmy organizacją przede wszystkim prawniczą, nie jesteśmy badaczami, badaczkami danych. Natomiast no, staramy się prowadzić te działania badawcze, przynajmniej w ograniczonym zakresie, bo to nam też pozwala zbierać pewne, może jeśli nie dowody, to poszlaki na po prostu różne szkodliwe um, konsekwencje czy zjawiska związane z działaniem właśnie platform społecznościowych. No i na czym to polega? No głównie na tym, że, że istnieją różne narzędzia, które pozwalają monitorować przede wszystkim feedy w mediach społecznościowych.
Feedy, czyli to, co dostajemy, jak scrollujemy nasz telefon.
Tak, taki ciąg treści, który nam się wyświetla, jak otwieramy na przykład jakąś platformę społecznościową, no to oczywiście myślę, że dzisiaj to już jest powszechna wiedza, że to jakby informacje, które tam są, no są, dostajemy je według określonego klucza i to najczęściej nie jest na przykład porządek chronologiczny, tylko one są wyselekcjonowane, no, na przykład w oparciu o analizę naszego e, zachowania i, i przewidywanie co do tego, jakie treści po prostu mają największą szansę nas zaangażować. No w każdym razie tak, no więc istnieją takie narzędzia, które pozwalają monitorować i, i my mówimy o tym zeskrobywać, skrapować dane. To są narzędzia, które często występują na przykład w postaci wtyczki do przeglądarki, czy są to nie wiem, innego typu oprogramowania, które powodują, że można po prostu zapisywać te treści wyświetlane przez użytkowników podczas danej sesji scrollowania w mediach społecznościowych. No i w ten sposób powstaje zbiór danych, który potem jest poddawany analizie. Ona może być ręczna e, albo automatyczna i w zależności od tego, czego, czy co chcemy zbadać w takim badaniu, na przykład możemy mm, próbować ocenić, e, jak często danemu użytkownikowi wyświetlała się na przykład określona treść. E, no i po prostu potem w ramach takiego zbioru danych trzeba te treści w związku z tym odpowiednio poznaczać, otagować, policzyć. E, I też często jest tak, że mamy dwa, dwa rodzaje badań. Z jednej strony to może być badanie, które prowadzimy z udziałem żywych, autentycznych użytkowników. Wtedy mówimy o tym, że oni nam użyczają swoich danych, to się nazywa data donation. No ale alternatywa jest taka, że możemy to robić z użyciem automatycznych kont, czyli takich kont, które po prostu sami zakładamy, jako sami jako badacze zakładamy, czasami zaprogramowujemy je w określony sposób, na przykład jak konta dzieci e, albo konta osób o określonych zainteresowaniach. No i, i oczywiście jest tak, że obie te wersje mają swoje wady i zalety. Pewnie zrobienie takiego badania na, na żywych użytkownikach z jednej strony jest bardziej miarodajne, bo, bo też ciężko jest zaprojektować te sztuczne konta w taki sposób, żeby one rzeczywiście odwzorowywały zachowania realnych użytkowników, no ale z drugiej strony i też wiem z własnego doświadczenia, zrekrutowanie y, użytkowników jeszcze tak, żeby to była jakaś w miarę reprezentatywna próba do takiego badania, no to jest trudne zadanie, też, też pociąga za sobą różne wątpliwości etyczne, no więc generalnie korzysta się z tych dwóch narzędzi, czasami takie badania mają, mają formułę mieszaną.
No ale no co tu dużo mówić, te tak zwane niezależne audyty, no one się nazywają adversarial audits, tak się mówi, one mają jednak pewne swoje ograniczenia, no bo, bo mimo wszystko skupiają się po prostu na, na obserwacji działania feedów, natomiast nie, powiedziałabym, nie zagłębiają się w silniki działania e, algorytmów.
No tak, i tego, tego nie wiemy.
Zresztą
I tutaj mówisz o tym, że to jest trudne, że to jest wątpliwe czasami no, etycznie i stąd, stąd to jest naprawdę ciężka praca. Z drugiej strony niezbędna i bardzo pożyteczna, no bo my jako dorośli ludzie często po prostu nie wiemy, co się dzieje w telefonach dzieci, a widzimy, że dzieje się chyba coś niepokojącego, skoro dzieci po korzystaniu z tych aplikacji społecznościowych na przykład czują się dużo gorzej. Ale chcę, chcę jeszcze wrócić do tego punktu wyjścia. Jak to się dzieje, że generalnie cały biznes w Unii Europejskiej jest dosyć mocno kontrolowany? Nie można sprzedawać jedzenia o nieznanym składzie, nie można świadczyć usług, których zawartość, przebieg jest, jest nieznany, nieopowiedziany klientowi. A można to wszystko robić w, właśnie w telefonach, w aplikacjach społecznościowych i, i nie ma te, do tego dostępu.
no to też się trochę zmienia, ale ja też chcę jakby, bo jeśli chodzi o ten, ten skład algorytmów, że tak powiem, dlaczego on nie jest jawny, dlaczego, dlaczego mamy tak, że, dlaczego jest tak, że nie wiem, skład różnych produktów spożywczych to jest coś, co firmy muszą ujawniać na opakowaniu, a platformy nie muszą e, mówić o tym, jak są skonstruowane ich algorytmy. No to jest niestety tak, że platformy internetowe twierdzą, że właśnie to jest ten sekretny składnik w ich recepturze i w związku z tym chroni je po prostu w tym zakresie tajemnica handlowa, ale też chcę powiedzieć, że to nie jest tak, że my musimy i, i wydaje mi się, że to nie jest też konieczne, żebyśmy my jako opinia publiczna znali dokładny skład algorytmów, że tak powiem, tak, odwołując się do, do nie wiem, analogii spożywczej.
Mhm.
Raczej wydaje mi się, że kluczowe jest to, żebyśmy po prostu mieli pewność, że te algorytmy nie, nie zawierają niebezpiecznych, niezdrowych składników. To znaczy nie jest tak, że ja oczekuję, czy w ogóle, że jest takie oczekiwanie, że platforma pokaże kod, kod, którego też pewnie właśnie.
Też nie zrozumielibyśmy tego kodu, ale też na, na produktach spożywczych też nie mamy nazw konkretnych białek, ale mamy całą listę produktów, składników, barwników, konserwantów, których nie wolno używać.
No więc myślę, że tu kluczowe jest to, żeby platformy pokazały tyle, żebyśmy mieli po prostu pewność, że to jest bezpieczny produkt. I taka logika stała za, za tymi nowymi obowiązkami, które na platformy nakłada obowiązujące już od jakiegoś czasu, od przeszłego roku, prawo Unii Europejskiej, Akt o usługach cyfrowych. To jest właśnie akt prawny, który między innymi obliguje platformy do tego, żeby one mapowały ryzyka, te systemowe ryzyka, które wiążą się z funkcjonowaniem ich usług, ale przede wszystkim skupiały się na tym, żeby mm, wprowadzać odpowiednie środki ograniczające te ryzyka. Więc my nie musimy wiedzieć, co dokładnie, że tak powiem, siedzi w tym algorytmie. Ważne jest to, żebyśmy e, mieli takie poczucie, że platforma stosuje środki, które pozwalają no właśnie ograniczać ryzyka związane z, z, z tym, jak może działać algorytm i, i jakie negatywne skutki w bardzo wielu zresztą obszarach życia e, może wywoływać. Więc my się przede wszystkim na tym skupiamy. Chcielibyśmy, żeby platformy faktycznie pokazały dane, tyle te dotyczące działania ich algorytmów, tego jak dokładnie one funkcjonują, na jakich zbiorach danych operują i tak dalej, tylko żeby pokazały dane, które nas uspokoją, że platforma w sposób wystarczający odpowiada na różne zagrożenia, o których wiemy, między innymi dzięki tym badaniom, o, o, o których mówiłam wcześniej, ale też jeszcze dodam jedną rzecz do tego. Bezcennym źródłem wiedzy o tym, jak działają algorytmy platform internetowych, są też dokumenty, które od czasu do czasu wynosi z tych platform ten czy inny sygnalista. Mieliśmy na przykład Frances Haugen.
Skruszony pracownik, skruszona pracowniczka.
Tak, mieliśmy Frances Haugen, która nam dosyć dużo powiedziała o tym, jak działają e, różne funkcjonalności Mety. Mieliśmy sygnalistów, którzy mówili nam o tym, jak działają na przykład algorytmy TikToka, że, że minimalizują zasięgi na przykład treści pochodzących od osób niepełnosprawnych albo takich, które, e, które prezentowały e, niemodny design w pomieszczeniu, więc
Tak, ludzi niewystarczająco pięknych.
pewnie tak. Więc, więc to są wszystko rzeczy, które pewnie trudno by było zbadać w taki niezależny sposób, bez przyzwolenia platform, natomiast, natomiast mamy jakąś wiedzę na ten temat właśnie dzięki temu, że, że od czasu do czasu wyciekają tego rodzaju dokumenty do domeny publicznej.
No tak, ale Frances Haugen wyniosła te dokumenty z Mety już kilka lat temu. Wynikało z nich, że no, Meta krzywdzi dzieci, w skrócie, że po prostu zwłaszcza dziewczynki się bardzo źle czują po korzystaniu z Instagrama. No i mija kilka lat i nadal jesteśmy w tym samym punkcie wyjścia. No może opinia publiczna jest coraz bardziej świadoma, no bo też warto, warto podkreślić, że te postulaty, które ty jako Panoptykon teraz wygłaszasz, one są bardzo wspólne dla innych organizacji śledzących ten styk praw człowieka i technologii w całej Europie. A czy możesz powiedzieć, jak właśnie to, co robią wielkie firmy technologiczne, ma się do praw człowieka? O jakiego typu prawa czy konkretne sytuacje tu chodzi?
Platformy wpływają na prawa człowieka naprawdę w, w bardzo, na, na bardzo wiele sposobów, ale myślę, że, że kluczowe prawo, o których mówimy, to jest przede wszystkim prawo do prywatności. No i ono jest zagrożone, powiedziałabym, w ogóle przez samą, samo sedno działania platform internetowych, dlatego że ich model opiera się na właśnie ciągłym śledzeniu użytkowników, analizie ich zachowania i wyciąganiu z tej analizy różnych wniosków. Czasami są to też wnioski, które dotyczą różnych na przykład wrażliwych cech, które mają użytkownicy, więc to jest jakby jedna rzecz. Ale no, To są też rozmaite zagrożenia związane z kwestią swobody wypowiedzi, czyli z jednej strony dostępu do informacji, też często możliwości rozpowszechniania informacji. To, jak działają algorytmy, w jaki sposób kształtują nasz światopogląd, podsuwając nam jedne treści, minimalizując nasz dostęp do innych treści, wpływa na nasze prawo do informacji. To, w jaki sposób platformy podejmują, to już bardziej decyzje moderacyjne dotyczące tego, co w ogóle dopuszczają na swojej platformie. To z kolei może wpływać bardzo znacząco na nasze prawo do rozpowszechniania informacji, dlatego że no myślę, że nie jest dzisiaj tajemnicą, że wielkie platformy internetowe zmonopolizowały w jakiś sposób kanały, za pośrednictwem których większość ludzi dociera do informacji wszelkich, nie tylko tych, powiedziałabym, związanych z rozrywką, ale też informacji po prostu otaczających nas świecie, informacji różnych, mających istotne znaczenie publiczne też. Więc taki ruch platformy, żeby na przykład ograniczać zasięgi określonych treści, czy na przykład banować określone konta, no to jakby ma duże, jakby w ogromny sposób wpływa na nasze poglądy i nasz, na nasz obraz świata i też na to, czym się możemy podzielić z innymi.
Chciałabym na chwilę wrócić do tego wątku dotyczącego śledzenia naszych takich osobistych cech. Czy, czy chodzi tutaj o to, że jeżeli mamy jakieś osobiste problemy, jakąś szczególną wrażliwość, to jest ryzyko, że serwis społecznościowy będzie na tym żerował, podsuwając nam treści, które nas głębiej wciągają w ten problem?
Mhm. Jasne, no niestety jest takie ryzyko, dlatego że to powiedzieliśmy o tym pewnie wstępnie, ale, ale myślę, że warto to powiedzieć raz jeszcze wprost. No model biznesowy działania platform internetowych polega w dużej mierze na tym, że y, zależy im na tym, żebyśmy spędzali w tych aplikacjach jak najwięcej czasu, bo ich realny zarobek polega na wyświetlaniu nam reklam, więc im więcej będziemy scrollować, tym więcej będziemy mieli szansę obejrzeć reklam. No więc jakby platformy kombinują na różne sposoby, jak e, sprawić, żeby użytkownicy spędzali tam więcej czasu. No i podstawowe narzędzie, po które sięgają, no to jest pokazywanie nam takich treści, które w jak największym stopniu nas e, zaangażuje. No i to jest tak, że o niektórych, znaczy też wiemy, to, to, to jest jakaś taka ogólnodostępna wiedza psychologiczna, że ludzi są w stanie przede wszystkim angażować treści takie, które, no niekoniecznie te pozytywne, tylko bardzo często takie właśnie, które wzbudzają silne emocje, ale takie o negatywnym zabarwieniu, na przykład związane z wywoływaniem lęku, złości, treści właśnie, które sprawiają, że się wkurzamy, polaryzują nas. No a z drugiej strony jest, dochodzi do tego i zresztą to też może powiem od razu, że to jest mechanizm, który wykorzystują też inne podmioty, też wydaje mi się tradycyjne media w większym lub mniejszym stopniu. Natomiast na platformach społecznościowych jest rzeczywiście coś jeszcze. I to coś jeszcze to jest przede wszystkim ta, ta hiperpersonalizacja związana właśnie ze, ze śledzeniem i analizą zachowania e, użytkowników, grup użytkowników, ale też poszczególnych użytkowników, co pozwala na to, że żeby platforma podsuwała nam skrojone pod nas indywidualnie treści, czasami treści, które no nie tyle dotyczą naszych rzeczywistych zainteresowań, takich o neutralnym charakterze, ale właśnie często takie, które dotyczą naszych osobistych lęków, niepokojów, uzależnień i tak dalej. Więc, więc tak, to i, i wydaje, i, i mamy na to rzeczywiście trochę badań, zresztą tego też dotyczył nasz własny taki mały projekt badawczy, studium przypadku, które robiliśmy, algorytmy traumy, że faktycznie jest tak, że platformy mogą eksploatować, w tym przypadku akurat lęk użytkowniczki, która była bohaterką tego badania, po to, żeby podsuwać nam e, angażujące treści. I też chcę podkreślić, że to nie zawsze polega na tym, że użytkownik dostaje treści, które są z gruntu złe, czy same w sobie złe, czy niebezpieczne, bo bardzo dużo mówi się o tym, że no, platformy po prostu dają ludziom przestrzeń do tego, żeby wymieniali się treściami, no i cóż mogą poradzić na to, że niektórzy nadużywają tych narzędzi do rozpowszechniania różnych nielegalnych, takich obiektywnie szkodliwych treści. No starają się z tym walczyć, starają się moderować, i skala oczywiście ich przerasta. Więc to nie, to niekoniecznie te szkodliwe skutki właśnie związane z personalizacją mogą, wiążą się z rozpowszechnianiem treści, które są obiektywnie szkodliwe, niebezpieczne. To czasami są treści, które same w sobie takie nie są, natomiast pokazywane osobom o określonych cechach, o określonych wrażliwościach, o określonych słabościach, jeszcze w dodatku w dużej ilości, bo to jest kolejna cecha algorytmów, że mają taką tendencję, żeby wpędzać nas w pętlę treści na określony temat, jeżeli wykażemy zainteresowanie, na przykład danym, daną tematyką, no to to wszystko y, powoduje, że rzeczywiście y, jakby pracuje na to, żeby to nasze zaangażowanie i czas spędzony na platformie był jak największy.
A jednocześnie na to, że nasze problemy psychiczne mogą się po prostu pogłębiać, co też no, no widzimy, że się, że się po prostu u konkretnych ludzi dzieje. Proszę jeszcze powiedzieć tak z punktu widzenia prawnego, co można by tutaj zmienić, czego oczekiwać od platform społecznościowych, żeby no, one nie były szkodliwe dla praw człowieka, demokracji, zdrowia dzieci.
Tutaj są różne koncepcje. Niektórzy twierdzą, że w ogóle y, powinniśmy postawić na na przykład bardziej zdecentralizowany system i w ogóle rozbić te istniejące dzisiaj monopole czy quasi-monopole i że to jest warunek tego, żeby jakby w sposób odpowiedni zabezpieczać nasze, nasze prawa człowieka w sieci dzisiaj. No, my myślimy o tym w bardziej pragmatyczny sposób, to znaczy patrzymy na rzeczywiście obecne środowisko prawne, które zresztą, i powiedziałaś na początku, że to jest trochę tak, że Frances Haugen już kilka lat temu wyniosła te dokumenty, wszyscy się o nich dowiedzieliśmy, a, a świat wygląda nadal tak samo i świat platform społecznościowych też. No, mnie wydaje się, że jednak się trochę rzeczy tam pozmieniało, ale na pewno jest tak, że te rewelacje pokazywane przez whistleblowerów, czy po prostu te niezależne badania prowadzone przez badaczy, one jednak miały taką moc, czy wywarły taką presję, chociażby na polityków i doprowadziły ostatecznie do tego, że mamy na przykład dzisiaj dość progresywne przepisy w Unii Europejskiej, które oczywiście jeszcze trzeba wyegzekwować i pewnie to jest dzisiaj kluczowa kwestia, ale wydaje mi się, że, że chociażby te, te nowe regulacje, które dają pewne nowe otwarcia, dają pewne nadzieje. Już teraz też wiemy, że w wielu obszarach póki co też wywołują pewną frustrację, bo chcielibyśmy, żeby te mechanizmy zadziałały szybciej, skuteczniej. To się dzieje na razie dość powoli, ale w każdym razie jest tak, że te doniesienia niezależnych badaczy i sygnalistów, mam poczucie, że, że przyczyniły się między innymi do tego, że, że mamy te nowe przepisy i możemy próbować rozmawiać o tym, jakie właśnie chociażby z nich wynikają obowiązki dla platform, zwłaszcza tych największych platform w obszarze regulacji algorytmów. Więc my jesteśmy dość tutaj pragmatyczni i wiemy, że raczej na przykład na gruncie tych przepisów no nie możemy liczyć na to, że platformy zostaną w ogóle wyrugowane i platformy z nich zrezygnują. Ale są takie rzeczy, których z drugiej strony możemy y, zasadnie oczekiwać i to dotyczy na przykład pewnych domyślnych ustawień, które y, takie platformy powinny wprowadzić dla użytkowników po to, żeby no, czas spędzany w tej aplikacji był bezpieczny. I z jednej strony to są takie różne rozwiązania z poziomu samego interfejsu, który no, powinien być skonstruowany w taki sposób, żeby właśnie nie podbijać tego naszego zaangażowania i nie, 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 nie generować, nie nasilać takiego kompulsywnego sposobu korzystania z danej aplikacji. I tu mam na myśli takie domyślne ustawienia, które zakładają, że na przykład nie mamy tych niekończących się feedów, które można scrollować bez końca, tylko on się jednak w którymś momencie kończy. Albo że y, mamy domyślnie ustawiony limit czasu korzystania z aplikacji, ewentualnie aplikacja proaktywnie wysyła nam na przykład takie ostrzeżenie, hej, spędziłeś w tej aplikacji już trzydzieści minut, czy, czy już nie wystarczy, albo zachęca nas proaktywnie do ustawienia takiego limitu czasu dla siebie. Wyłączona funkcja autoplay, y, można też na przykład rozważyć spowolnienie tempa przewijania feedu proporcjonalnie do czasu spędzanego w danej platformie, czyli tak, żeby po prostu nie, nie nagradzać nadmiernego korzystania z tej platformy. Z drugiej strony pewne domyślne ustawienia dotyczące sposobu, w jaki działają same algorytmy, czyli na przykład odejście od tego, że te algorytmy bazują na takich sygnałach, które są silnie związane z zaangażowaniem, jak na przykład lajki albo liczba udostępnień, a na przykład próba spriorytetyzowania tych sygnałów, które są bardziej skorelowane na przykład z wiarygodnością informacji, czy z jej, z jej jakością, z jej trafnością, czy chociażby wprowadzenie różnorodności jako jednej z takich miar sukcesu dla systemów rekomendacyjnych, bo one dzisiaj są przede wszystkim zoptymalizowane na zaangażowanie, a gdyby je zoptymalizować w taki sposób, że celem jest na przykład pokazywanie różnorodnych informacji, to być może to doprowadziłoby do tego, że, że, że problem wpadania w tak, te, tak zwane toksyczne sklicze nory byłby ograniczony. No i wreszcie większa kontrola użytkownika nad działaniem systemów rekomendacyjnych. Dlatego, że dzisiaj wiemy, że chociaż platformy dają nam różne narzędzia, dzięki któremu możemy wpływać na zawartość naszego feedu, takie narzędzia typu nie interesuje mnie to, czy pokazuj mi mniej tego typu treści, to, to mamy też doniesienia właśnie badaczy wskazujące na to, że, że efektywność tych narzędzi jest ograniczona, czyli że użytkownik sobie klikał, to znowu to jest jedna z rzeczy, która wyszła w, w naszym badaniu algorytmy traumy, a użytkownik klikał, bo nie chciał widzieć określonego typu treści, a w praktyce nie przyniosło to oczekiwanego efektu i poziom tych treści był e, dokładnie taki sam. W naszym badaniu nawet nie, nieznacznie wzrósł, jeśli dobrze pamiętam. Więc
Potwierdzam, też miałam takie doświadczenie, próbowałam wyrugować część, część treści, ale to po prostu nie działa albo działa na bardzo krótko, to się po prostu resetuje. Mam wrażenie, że, że te ustawienia wytrzymują raptem parę dni, a potem, potem wracają do tej normy. To jest bardzo, bardzo taki ciekawy, konstruktywny zestaw zmian, który wymieniłaś. No, jedyny, jedyny problem z nimi jest taki, że one są całkowicie wbrew modelowi biznesowemu platform y, społecznościowych, które bazują właśnie na tym zaangażowaniu i wyświetlają reklamy właśnie dzięki temu, że to wszystko tak szybko pędzi i y, spędzamy tam czas bez końca. Niektórzy próbują przeczytać codziennie Facebooka do końca i y, codziennie y, ponoszą klęskę.
tak, ale dlatego też no, nie mamy złudzenia, że platformy same tego nie zmienią. Natomiast no, wierzymy w to, że jednak to, to prawo i jego skuteczna egzekucja no, może być kluczem do tego, żeby próbować, przynajmniej dążyć do tego optymalnego działania platform i, i tego, jak, jak funkcjonują ich algorytmy. No i no, może to naiwnie, ale to jest, do tego sprowadza się też sedno naszej pracy. No, my staramy się razem z całym gronem organizacji walczących o tak zwane prawa cyfrowe właśnie naciskać na to, żeby skoro już mamy te nowe regulacje i to jest już duży krok do przodu, to po prostu wykorzystujmy je w jak największym stopniu po to, żeby algorytmy były dla ludzi i miały jakby funkcję służebną wobec realnych potrzeb, a nie po prostu generowały <clears throat> coraz większe zyski dla e, biznesu techowego.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była dzisiaj Dorota Głowacka z Fundacji Panoptykon, a ja się nazywam Aleksandra Sobczak i jestem wicenaczelną Gazety Wyborczej.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.